Napastnik sam zgłosił się na policję. Mężczyzna oskarżony o pobicie V. Stiviano sam zgłosił się na policję po tym, jak pobił i obraził kobietę na tle rasowym. Oto co Dominick Diorio, lat czterdzieści, zrobił Stiviano, byłej dziewczynie właściciela L A Clippers Donalda Sterlinga. Stiviano powiedziała policji, że była w restauracji z przyjaciółkami, gdy kilku mężczyzn zaczęło ją słownie atakować. Kiedy Diorio zbliżył się do niej i zrobił jej zdjęcie, ta odtrąciła jego rękę z telefonem. Kobiety opuściły restaurację, a mężczyźni poszli za nimi. Kiedy weszły do taksówki, zostały zaatakowane. Dwóch mężczyzn zaczęło bić Stiviano, gdy po chwili bójkę przerwało dwóch przechodniów. Diorio usłyszy teraz kilka zarzutów i zapewne spędzi trochę czasu w więzieniu. Stiviano stała się sławna po tym, jak nagrała Donalda Sterlinga wypowiadającego się w rasistowski sposób o Afroamerykanach. N B A stara się teraz przekonać Sterlinga, by ten sprzedał Clippers.